Vlogmas dzień piąty.
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse, horse, horse. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Godzina 5:30, my już jesteśmy gotowi do boju. Liamcia, ale dzisiaj sobie wstałeś. Chwilę po piątej wstał. Próbowaliśmy przedłużyć. Jak najbardziej się dało. Nie dało się. Dlatego ja teraz wyglądam tak jak taki wymiętolony chłopak. Ale Liamcia wyspany, nie? Ty się wyspałeś, tak? Gościu? Ty się wyspałeś? <laughs> A gdzie jest mama? A mama sobie ciągle chilluje. Jeszcze zostawiliśmy ją, żeby sobie chwilę odpoczęła, prawda? Tak. A teraz co idziemy robić? Placuszki, placuszki. Piła. Dziękuję. Co powiesz dzisiaj na placuchy, ale nie z banana, a z jabłka? Co? Może być? Skromny taki, co? Wstydni się. Jabłka są już pociachane, do tego dorzucimy jajco, mieszankę mąk, kakao i mieszamy. Po zmieszaniu <laughs> wygląda to tak. No niestety Liamek już jest na tyle duży, że już jest bardzo blisko wyciągania wszystkich szuflad. Niektóre wyciąga na razie póki co, a tutaj walczy. Ale patrzcie, kto się z nami pojawił! W każdym razie tak wygląda ta masa mniej więcej. O tak, nie wiem, chyba trochę więcej mąki powinienem dodać, ale... Rozgrzana patelnia i wrzucamy.
A kto jest takim słodkim kotkiem? Pytanie <laughs> brzmi, czy leży sobie tak, bo miał ochotę się pomiziać, czy leży sobie tak, bo liczy, że ucieknie ci kawałek tosta?
Ja jestem pewien, że liczę na to, że ucieknie mi kawałek szynki stąd. Jestem, no ja dam sobie rękę uwalić, bo widziałem, jak się zbliżył i wiesz, oczy tylko i wyłącznie w tosta.
Tak. Mhm. Maślaki. Ojej. A wczoraj w Pepco <laughs> chciałam to pokazać, wiesz? Kupiłam właśnie takie kokardki, jakieś wstążki i to takie liściki na prezenty, bo po prostu zauważyłam i uznałam, że jak nie kupię teraz, to oczywiście później nie będzie. Standardowo, bo zwykle takie rzeczy kupujemy 23 grudnia lub nawet 4, jak pakujemy prezenty. No i jesteśmy w szoku, że już wszystko wykupione. Więc tym razem początek grudnia i mamy. Jesteśmy przygotowani na pakowanie prezentów.
Ostatnio właśnie pisaliście nam, jak bardzo się zmieniliśmy, albo jak bardzo zmienił nas Bimbuś i to jest właśnie jeden z tych dowodów, w jaki sposób się zmieniliśmy, czyli kiedyś nie pomyślelibyśmy o tym, żeby kupić cokolwiek wcześniej. Nawet jakbyśmy pomyśleli, to wiecie, byśmy mieli...
No, byśmy mieli taką totalną zlewkę, a teraz jednak kupiliśmy, mamy też kupiony papier do, <laughs> chciałem powiedzieć, do pieczenia, do pakowania prezentów. Nie mamy żadnych prezentów, ale mamy papier, mamy wszystko, co jest potrzebne.
Właśnie chciałam mówić, że tym razem to prezenty będziemy kupować na ostatnią chwilę.
Tak, ale to jest też dla was ostateczne przypomnienie, żebyście też sobie kupili takie rzeczy, bo mogą się wam przydać, a później nie dostaniecie.
Właśnie wydarzyło się coś niespodziewanego, chociaż nie, czekajcie. Teraz jak sobie przypomniałam, to faktycznie powinnam się tego spodziewać, bo wczoraj jak spojrzałam na pogodę, to pokazywało mi, że dzisiaj będzie padać śnieg. I faktycznie pada śnieg. Ale to też jest niespotykane mimo wszystko, bo u nas zwykle prognoza pogody rzadko się sprawdza. Zwykle taka dosłownie z godziny na godzinę, niekoniecznie z dnia na dzień. Ale hej, Liamciu, śnieg pada. Ty to, no, <laughs> ty to masz magiczne dzieciństwo, co? Normalnie już w czasie twojego życia tyle razy padał śnieg, to ja przez ostatnie 10 lat tyle razy śniegu nie widziałam. <laughs> Super, co? Mieliśmy w planach wyjść na taką mini salkę dla Liamka, żeby się troszeczkę pobawił też z innymi zabawkami i w ogóle po prostu spędzić jakoś czas, ale kurde, no nie chcę teraz wychodzić, bo po pierwsze mocno wieje, a po drugie właśnie sypie śnieg, więc no Liamek to tam oczywiście będzie miał wygodniej i przytulnie w wózku, ale ja przemoknę, a kawałek bym szła, więc odpuszczam na razie, zobaczymy, może przestanie sypać i wtedy najwyżej wyjdziemy. Szkoda, co? Ale przynajmniej sobie popatrzysz, może się utrzyma do jutra. Może się utrzyma do jutra. Ej, pójdziemy się pobawić w śniegu? Tak? Super! A tutaj za mną w tle <laughs> możecie zobaczyć Adę z kanału Mniejsze od Trzech. Też właśnie nagrywają vlogmas. Zresztą oni co rok się starają, mam wrażenie, z vlogmasami. Jeżeli jeszcze ich nie znacie, to sobie wejdźcie na ich kanał. My ich poznaliśmy już bardzo dawno temu i tak właśnie jakoś nostalgicznie mnie wzięło i sobie myślę, wow, ile czasu już minęło, jak życia się zmieniły nasze. A w ogóle to jeżeli oglądacie kogoś czyjeś vlogmasy, ale chodzi mi o takich niekoniecznie najbardziej popularnych, kogoś takiego, kogo mogłabym jeszcze nie znać, to polećcie bardzo proszę w komentarzach, bo no jestem też taka spragniona trochę nowych twarzy. <laughs>
Właśnie zaczyna się. Jestem trochę podekscytowany, ale nie tak bardzo. Nasz ostatni mecz na Mistrzostwach Świata.
Jest taka szansa.
Ja jestem niemalże pewny, że jest taka szansa. I tak, moje obstawianie wygląda tak. 3-0 dostajemy w plecy. W pierwszej połowie będzie tylko 1-0, a potem dwie bramki nam władują w drugiej połowie. I teraz słuchajcie, bo to nawet statystyki wam podam, jak to będzie wyglądało. My w pierwszej połowie zrobimy około 120 podań do 150 i będziemy mieli posiadanie piłki na poziomie 30 paru procent.
Tak, Francja będzie miała gdzieś około 50 parę, 60% posiadania i zrobi około 320 podań w pierwszej połowie. A twoje obstawienie jak wygląda? Możesz podać tylko wynik końcowy.
No ja nie wiem, kurde. Nie wiem, nie mam ani przeczucia, ani nie chcę stawiać na Francję, bo chcę być wierna naszym do końca, <laughs> ale z drugiej strony nie wierzę, że nam się uda.
Mhm. Ja też.
Więc
Ja jestem odporny na pompowanie balona aktualnie z naszą grą.
Ale powiem, żeby nie było aż tak tragicznie, powiem, że będzie 1-0 dla Francji. Nie 3-0.
No, co to za różnica? W plecy to w plecy.
Ale wiesz. O, Marina tam jest. Ciekawe, czy Liamek też jest.
Nie, nie, Liamek jest w Warszawie, czeka na tatę.
Nie, <laughs> przyjechali do Kataru razem.
Dobra, meldujemy się w połowie i zobaczymy, czy jeszcze około 30 minuty obstawiam tą pierwszą bramkę dla Francji.
Dobra, Liamek, daj. Uwaga, uwaga.
Ja będę niezadowolony.
<laughs> Ale tak trzeba się cieszyć, jak trafi. Uwaga. Dobra, Liamek, uwaga.
Dobra, strzelaj, bo nie mam pamięci tutaj.
Lewy, lewy.
I koniec meczu i powiem wam, że jestem bardzo zaskoczony. Bardzo zaskoczony tym, jak ta gra wyglądała. Ogólnie to powinno się skończyć 3-0, czyli tak mówiłem. W pierwszej połowie jedna bramka, w drugiej połowie dwie brameczki. Jakiś karniaczek, żeby przypadkiem, żeby mi się nie zgadzał mój wynik, który obstawiałem w typerku z kolegami. Ale jestem właśnie bardzo zaskoczony, w jaki sposób to było tam grali i fajnie mi się to oglądało. Byłem przekonany, że dostaniemy w pieroga.
No. To był pierwszy mecz chyba w tym mundialu, kiedy się przyjemnie oglądało.
Zdecydowanie. To był pierwszy mecz i jedyny, i ostatni za to, który się fajnie oglądało na tym mundialu.
Klasyk. Widzimy się za 4 lata. Ciekawe, czy z tym samym składem.
No, ciekawe czy za 4 lata, bo tam trzeba się najpierw dostać na mundial.
No tak.
No, więc przegraliśmy, nikt nie jest zaskoczony. Ja tylko jestem zły, że ten jeden karniak na koniec był.
Zaraz szykujemy się do spanka, ale jeszcze czas na prezencik. Zaglądaj do środka. Co tu jest? O, co to było? Dobra, jak zwykle ja to zrobię. Proszę bardzo. I cyk! Nowe autko! Jej! Musik był lepszy, co? No tak, zobacz, to jest takie samo, tylko trochę inne. Ale fajne. Podobają Ci się autka? Słuchawki lepsze. Mhm. Jeżeli byście chcieli coś takiego, to te autka kupiłam w Lidlu. W takim... Chyba zresztą je pokazywałam, ale chyba na Instagramie. W nich jest jeszcze trzecie autko, chyba jakiś ambulans czy coś takiego, więc rozdzieliłam po prostu na osobne dni i tym sposobem mamy 3 zabawki do kalendarza adwentowego.
All year long I've been keeping Track of when I've been naughty and nice. And from what I can tell, I've done more good deeds than I've told lies. I can only hope that Santa Claus and my records agree.
Montuję właśnie vloga i patrzcie, czym się zajadam. To są chipsy. One są w ogóle tak ostre, przynajmniej na mój język. To są chyba najostrzejsze strągi ze wszystkich, tak mi się wydaje. I teraz ledwo jestem w stanie je jeść. A jak byłam w ciąży, jadłam je na potęgę. Oczywiście nie przez całą ciążę, ale to był mój smak pierwszego trymestru. Nie byłam w stanie się im oprzeć. Za każdym razem, jak je widziałam w sklepie na półce, to musiałam je wziąć i zjadałam całą paczkę. Nie wiem jak, <laughs> naprawdę, bo dla mnie aktualnie one są tak ostre, tak mi wypalają język, że muszę jeść takie małe chipsiki po kolei <laughs> i od razu czymś popijać. Ale naszła mnie jakaś dziwna ochota, bo wiecie, grudzień jest tym miesiącem takim pełnym sentymentów i wspomnień związanych z ostatnimi chwilami z brzuszkiem, jak byłam w ciąży. Może dlatego, mimo że pod koniec ciąży już ich nie jadłam w ogóle, tylko właśnie na początku, ale nadal jakoś po prostu spojrzałam i tak mówię, ach, muszę je zjeść. <laughs> Więc na takie wspomnienia mnie wzięło. W ogóle z każdym dniem, zbliżając się do tego 16 grudnia, mam wrażenie, że minie jakaś era. Wiecie, minie okrągły rok. No nie wiem, wszystko będzie takie inne już, tak moja głowa sobie to tłumaczy. No dziwnie jest, <laughs> jak się tak wspomina.
Liamek śpi. Ja oglądam sobie mecz Anglia-Senegal teraz. Boże, w ogóle teraz zaczynam odczuwać brak jej meczów o 11 i o 14, bo teraz jest mecz tylko 16 i 20.
O nie.
No.
<laughs>
Odczułam, że mi brakuje tych wcześniejszych meczów, bo to było jednak ciekawe. Nawet jak ich nie oglądałem, to leciał mi live'ik na przykład na telefonie czy coś, no.
To były.
To było spoko.
W każdym razie dziękujemy Wam za oglądanie tego vloga. W ogóle śmieszna sytuacja. Tak jak mówiliśmy wcześniej, jutro powinniśmy jechać gdzieś. Nawet nic nie wiemy, nie? To klasyczni my, po prostu jakby nie wiem, czemu my to sobie robimy.
No. Bo lubimy.
Czemu zawsze zostawiamy wszystko na ostatnią chwilę, a potem jesteśmy źli na siebie, że nic nie ogarnęliśmy.
Lubimy takie rzeczy. My lubimy życie na krawędzi.
<laughs> Pełen spontan. Więc trzymajcie kciuki, żebyśmy jutro na szybko coś sobie ogarnęli.
No. No i tyle.
Bye!